Najpiękniejszy dukat z naszej 10. aukcji, dukat Jana III Sobieskiego w menniczym stanie zachowania, z pięknym, intensywnym lustrem menniczym. Proszę spojrzeć, jak intensywnie świeci tutaj tło. Przepiękny egzemplarz. Warto zwrócić uwagę, że jest też bardzo dobrze wybity. Często spotykamy na dukatach Jana III Sobieskiego niedobicia. Szczególnie na portrecie są one rażące. W tym przypadku moneta jest pięknie wybita. I jak to widać nawet na stronie herbowej, z pięknie zachowanym, intensywnym lustrem menniczym. Także naprawdę bardzo ładny egzemplarz. Zdrowy i pięknie wybity. Także najładniej zachowany dukat z 10. aukcji jubileuszowej.